Komitety Wyborcze kolejności jako pierwszy w pierwszej rundzie pytań będzie odpowiadał Donald Tusk. Podczas towarzyszącego wyborom referendum Polacy będą mogli zadecydować o przyszłości zapory na granicy, która chroni Rzeczpospolitą przed organizowanym przez Rosję i Białoruś napływem imigrantów. Jak oceniają Państwo także w tym kontekście Europejski Pakt Migracyjny, który przewiduje mechanizm przymusowego przyjmowania przez państwa Unii, w tym Polskę, nieokreślonej dziś jasno liczby imigrantów lub obowiązkowej opłaty solidarnościowej? Pakt zakłada możliwość uznaniowego i czasowego zwolnienia państw z obowiązku przyjmowania imigrantów. Decyzję taką miałaby podejmować Unia Europejska, a nie państwa członkowskie, na przykład Polska. Przedstawiciele Komisji Europejskiej mówili wielokrotnie, że w sprawie imigracji, choć relokacja nie jest obowiązkowa, to jednak solidarność jest obowiązkowa, a państwa, które nie chcą przyjmować imigrantów, tu cytat, będą musiały płacić za ich nieprzyjmowanie. W tej sprawie ścierały się w Polsce dwie koncepcje. Jedna to zgoda na relokację wyrażona w przeszłości, w czasie rządów Platformy Obywatelskiej P S L w poprzedniej wersji tego porozumienia. Druga prezentowana jest w tej chwili przez obóz rządzący, który odrzuca sprowadzanie do Polski nieliga-, nielegalnych imigrantów decyzją Unii Europejskiej. Którą z tych koncepcji zamierzają Państwo realizować w przyszłej kadencji, odpowiada Donald Tusk.
Po pierwsze, jestem tu dziś dla Państwa, szczególnie dla tych oglądających debatę i dla których T V P jest jedynym źródłem informacji. Cieszę się, że możecie Państwo zobaczyć, że jestem taki jak, jak wy. Wiem, że czekaliście być może na inną debatę z prezesem Kaczyńskim. Chciałem z nim stanąć twarzą w twarz. Mógł spojrzeć prawdzie w oczy. Niestety stchórzył. Ale ja chcę wykorzystać te siedem minut, no bo tyle T V P po ośmiu latach kłamstw na mój temat, tyle minut dostałem, żeby podzielić się moimi argumentami, żebyśmy usłyszeli parę słów prawdy. I to będzie wtedy nasza wspólnie wygrana debata. Co do migracji. Słowo migracja dzisiaj oznacza przede wszystkim największy skandal. Rozumiem, czas się skończył.
Jeszcze dziesięć sekund, to był ten pierwszy sygnał.
I o tym skandalu migracyjnym będę jeszcze odpowiadał w takim razie w kolejnych moich minutach.